W najnowszym raporcie Indeks Millennium Potencjał Innowacyjności Regionów czołówka najbardziej innowacyjnych województw stanowi Mazowsze, Małopolska, Dolny Śląsk oraz Pomorskie. Ta czołówka jest w zasadzie niezmieniona od 2011 roku. Natomiast to, co wykazaliśmy w badaniach, to fakt, że następuje zmniejszenie dystansu w stosunku do lidera, jakim jest Mazowsze. Dystans, jaki dzielił województwo małopolskie, dolnośląskie i pomorskie w stosunku do mazowieckiego, regularnie się zmniejsza i najbardziej dynamiczne w tym względzie jest małopolskie, które dystans do mazowieckiego zmniejszyło o blisko połowę. W porównaniu z rokiem ubiegłym 11 województw zanotowało wzrost potencjału innowacyjnego, 4 województwa zmniejszyły ten potencjał, natomiast jedno województwo, województwo lubuskie, utrzymało potencjał innowacyjności na poziomie z roku ubiegłego. W rankingu awansowało 6 województw, 2 województwa spadły, natomiast 8 utrzymało pozycję sprzed roku. Liderem w większości kategorii pozostaje województwo mazowieckie jako największy ośrodek gospodarczy i akademicki. Natomiast ciekawy jest przypadek w obrębie kategorii uzyskane patenty, ponieważ w niej koszulkę lidera oddało Mazowsze na rzecz województwa dolnośląskiego, natomiast największy awans dokonało województwo lubelskie, które awansowało w tej kategorii o 6 pozycji. Najniższy potencjał innowacyjności ma województwo lubuskie, opolskie oraz warmińsko-mazurskie. Są to małe ośrodki gospodarcze, ale też małe ośrodki akademickie, w związku z tym one mają najmniejszy potencjał w porównaniu z innymi regionami. Natomiast to, na co warto zwrócić uwagę, to to, że również te regiony poprawiły swoją innowacyjność w stosunku do roku ubiegłego. Aby nadgonić liderów rankingu, ważna jest spójna strategia działania, spójna w obszarze zarówno biznesu, ale też nauki i samorządu, polityki lokalnej. Do tego konsekwencja. Przykłady takich regionów jak województwo lubelskie czy województwo podkarpackie pokazuje, że konsekwentna realizacja objętych wcześniej strategii przynosi efekty. Dobrym przykładem jest województwo podkarpackie, które od 2011 roku awansowało o 3 pozycje w rankingu Millennium. Jest to efekt konsekwentnej i spójnej strategii rozbudowy przemysłu innowacyjnego, jakim jest przemysł lotniczy, który stanowi bazę potencjału innowacyjnego regionu.